Okej, zostań ze mną traderem w 2024 roku na Bybicie. Proszę bardzo, zapraszam. Jaka jest definicja tradera? Definicja tradera to będzie ktoś wystarczająco szalony, aby zaryzykować własne pieniądze celem uzyskania zysku. Może być. Wszystko jest trade'em w życiu. Witam, xgrosz z tej strony. Witam na kanale Krypto Kamikaze i oczywiście zacząłem pół żartem, pół serio, ale powiem Wam tak, rynek ogólnie jest tak nieprzewidywalny, jeżeli chodzi o trading. I ogólnie o rynek jest tak nieprzewidywalny i cały czas trzeba aktualizować swoje podejście do tego rynku, bo inaczej można się całkiem nieźle zaskoczyć. Więc niezbędne jest, aby utrzymać odpowiedni wynik, aktualizacji swojego podejścia do rynku. ABC zyskownego tradera. Ja miałem taki, zresztą mój film chyba taki zapraszający na mój kanał jest ABC zyskownego tradera. I to by było coś, co można by było sobie zaktualizować również w tym roku. Jedna wielka aktualizacja, jeżeli chodzi o 2024 rok, a więc aktualizacja, jeżeli chodzi o trading, aktualizacja, jeżeli chodzi o mental w tradingu, również nas czeka. Oczywiście nas, wszystkich tych, co subskrybują mój kanał i tradują razem ze mną lub chcą zostać traderami w tym roku, to definitywnie jedna wielka aktualizacja. Podstawowy krok, który jakby wykonałem w tamtym roku, do którego miałem mieszane uczucia, to jest tradowanie altów. Tradowanie altów to jest coś, do czego miałem mieszane uczucia, ponieważ jest to zupełnie inne mentalnie podejście do zarządzania ryzykiem przy tradowaniu altów niż zarządzanie ryzykiem przy tradowaniu czegoś, co jest bardziej bezwładne cenowo, takiego jak Ethereum czy Bitcoin. To jest zupełnie inne podejście. Alty, które bardzo często mają nagłe wyskoki i nagłe spadki, czyli tak zwane pump and dumpsy, to w tym momencie powinno się z mojej perspektywy tradować zupełnie inaczej, podchodzić do tego zupełnie inaczej. Mają one większy potencjał na zysk, tradowanie takich altów. Możemy to robić mniejszą kwotą w tym momencie, ale zarządzanie tym ryzykiem jest również zupełnie inne. I mówiłem ostatnio o tym moim jakby takim wyzwaniu, że będę tradował alty cały czas 10% sumą z wypracowanego już zysku i tutaj mieliśmy tutaj ostatnio, dawałem aktualizację, w tej chwili mamy 580, jeżeli chodzi o zysk. Zaczęliśmy z 1000, czyli mamy 1580 na altach. 29 trade'ów, 2 losy, 29 trade'ów, 2 przegrane trade'y. I teraz jakie są moje wnioski? I to nie jest pierwsza moja runda tradowania. Pierwszą rundę tradowania zrobiłem dużo wcześniej. Zrobiłem pierwszą rundę tradowania altów, zrobiłem przed naszym turniejem. Jeżeli pamiętacie turniej w tamtym roku, podczas turnieju w ciągu tam 20 paru dni zrobiłem 100% na turnieju i to były te same zasady, te same mechanizmy, które używam do tej pory. Później zrobiłem rundę numer 2, bo przed turniejem rundy nie liczę, bo to nie było publiczne, to było tylko i wyłącznie dla mnie. Turniej to już było publicznie. Po turnieju w tamtym ostatnim miesiącu, grudniu chyba, zrobiłem też publicznie taką rundę i również tam pokazywałem, jak to wyglądało i tam było chyba 40 ileś trade'ów, 3 stratne trade'y przez miesiąc. No i teraz mamy następną rundę i znowu <clears throat> podobna sytuacja. Wiem, że wiele osób chciałoby jakiejś takiej czarno-białej definicji, o co chodzi w tych trade'ach i w jaki sposób to rozgrywać. A więc, jeżeli jesteście ze mną na Bybicie, to tutaj macie coś takiego, że Bybit, USDT Perpetuals i wchodzę tutaj w trending, czyli moje takie najbardziej gorące trady, które są w tej chwili i przeglądam, przykładowo zerknijmy sobie na Ape. <clears throat> Przykładowo zerkam sobie na to, w jakim momencie jest dany trade. I teraz, jeżeli byśmy popatrzyli, o, całkiem przypadkowo tutaj na tym jestem, ale <clears throat> jeżeli byśmy na to popatrzyli w ten sposób, to zobaczmy tutaj. <clears throat> Tutaj macie mój short. Widzicie? S. To jest, że ja tutaj ten token shortowałem w tym miejscu, a tutaj wziąłem profit z tego shorta. Short, profit z tego shorta. A więc cały czas zasada jest taka sama. Zasada jest taka, że alty, tak jak już wspomniałem, mają bardzo często takie piki i upadki, czyli wzloty i upadki. I jeżeli podejdziemy do tego w ten sposób, z odpowiednim podejściem do ryzyka i odpowiednim podejściem mentalnym, to możemy takie właśnie ruchy wykorzystać do tego, aby po prostu zabierać z rynku Krok po kroku, małą łyżeczką, jak ktokolwiek zwał jak zwał, ale cały czas zbierać z rynku profity. Ustawianie się w tym, dopasowanie się do tego daje długoterminowo nieprzeciętne okazje. I to jest coś, co jest dla mnie takim jakby nowym moim wynalazkiem na ten rok, jeżeli chodzi o trading. A więc cały czas tradowanie Bitcoina i tradowanie Ethereum jest oczywiste, ale tutaj rozgrywa się to w zupełnie inny sposób. I pomimo tego, że widzimy podobnie na wykresie takie upadki i wzloty, ale długoterminowo na Bitcoinie czy na Ethereum możemy się ustawić pod jakiś kierunek. Na altach ja bym z mojej perspektywy tego kierunku nie obierał aż tak pewnie, a dosłownie zbierałbym tylko to, co w danej chwili dał mi rynek. Kryteria znajdowania altów, czyli wchodzimy znowu, jesteśmy na Bybicie, wchodzimy tutaj, USDT Perpetuals, szukamy trending, patrzymy, co w danej chwili jest trending, co w danej chwili zrobiło jakąś, i tutaj znowu taki slogan, nasz slang tradingowy, co w danej chwili zrobiło jakąś pompę, która jest chwilowa. I czy widzimy już, że ta pompa się zakończyła? A więc kryteria znajdowania altów, zasady ich tradowania. Musimy sobie ustawić zasady tradowania tych altów. Kapitał, jaki jest nam potrzebny, który może być o wiele, wiele mniejszy niż do tradowania takich, jak mówiłem już, większych coinów, jak Ethereum czy Bitcoin. I po to, by w danym momencie zyskać więcej. Więc to są moje takie zasady tradowania altów na 2024 rok. I znowu, wiele osób zaczyna od tradingu i od razu wrzuca jakieś kwoty i od razu zaczyna tradować i nie wytrzymuje ciśnienia mentalnego, które jest związane z pieniędzmi, i stąd też biorą się podejmowane decyzje, które są niekoniecznie podyktowane rozsądkiem, a są podyktowane emocjami. Tego nie może być. Więc jest coś takiego jak demo trading.
Ja już o tym demo trading kilka razy mówiłem i można sobie zacząć od tego demo trading. Tutaj nie ma emocji, bo pieniądze są sztuczne, nieprawdziwe. Ale daje nam to możliwości przetestowania naszych mechanizmów. Czy mamy dobrze to ułożone, jeżeli chodzi o mechanizmy. Więc mam nadzieję, że 2024 dla wielu z nas, którzy chcą zrobić tutaj krok do przodu w tym świecie tradingu, będzie tym krokiem do przodu w świecie tradingu. Szczególnie, że możliwości są coraz większe i coraz większa baza danych i coraz większa baza wiedzy, którą możemy czerpać. I nie tylko tutaj z różnego rodzaju vlogów, z czyichś doświadczeń, z własnych doświadczeń. Po prostu, gdzie nie spojrzymy, możemy czerpać różnego rodzaju, nawet z tradycyjnego rynku, pewne schematy, pewne założenia zaktualizowane do rynku krypto będą się sprawdzały, ale nie 1 do 1. 1 do 1 nigdy się nie sprawdza. Więc <clears throat> w taki sposób do tego podchodzę. Teraz, przechodząc do świata krypto i do tego, co dzieje się w świecie krypto. Nie mówcie mi, że to jest możliwe. To chyba nie jest możliwe. <clears throat> Przechodząc do świata krypto. PulseX, farma na PulseXie. Ostatnio mówiłem o farmie na PulseXie i zauważyłem, że całkiem potężną i niezłą farmę ma odpalony CryptoSapiens. Więc gratuluję farmy i witam wśród farmerów. Jest całkiem, całkiem świetna farma. Widzę też, że wiele osób w sposób dość aktywny patrzy na to, co dzieje się w świecie Pulsechaina i jak rozwija się świat Pulsechaina. Po komentarzach, po dyskusjach widzę, że w taki sposób na to patrzymy. I to jest też bardzo takie budujące. Jedną z rzeczy, którą chciałem powiedzieć, to jest to, że kiedy dyskutujemy sobie o tym, co jest w świecie krypto i szczególnie tutaj, jeżeli patrzymy o na przykład na XRP, patrzymy na Pulsechaina, patrzymy na Bitcoina, patrzymy na to, co się dzieje z wiadomości w świecie krypto, to jedną rzecz, którą zaczynam zauważać, to jest to, że są osoby, które W tej chwili tylko i wyłącznie uczestniczą w świecie Pulsechaina, ponieważ są tutaj od samego początku. Więc tak jak ja, tak jak wiele innych osób, świat Pulsechaina dla nas jest naturalnym wejściem tutaj, ponieważ weszliśmy z heksem, weszliśmy z poświęceniem, weszliśmy ze wszystkim tym, co 2 lata temu wystartowaliśmy, czy 4 lata temu wystartowaliśmy, prawie 5 wystartowaliśmy. Więc dla nas to jest naturalna transformacja, że mamy heksy, wchodzimy w hex, w i-heksy, pi-heksy, pulsechainy, pulsexy, farmy i tak dalej. Ale wiele osób, patrząc na Ryśka i nie rozumiejąc, o co tutaj chodzi i dlaczego w taki, a nie inny sposób jest coś robione, i teraz widząc całą sprawę z Security Exchange Commission, która skarży Ryśka o to, że wypuszcza papiery wartościowe, ma taki jakby dystans do tego, aby na przykład startować tutaj na PulseChainie z jakimkolwiek projektem. Ale już widać, że są osoby spoza PulseChaina, spoza Hexa, które bardzo chętnie odpaliłyby projekt, które bardzo chętnie weszłyby w świat PulseChaina, ale są powstrzymywane tym właśnie, że nie jest to jeszcze zamknięta sprawa, a wręcz otworzyła się sprawa z SEC-iem. Więc co myślę? To jest bardzo ciekawa sprawa. Sprawa została pomiędzy SEC-iem a Ryśkiem została ustalona na gdzieś po wakacjach tego roku. Nie pamiętam, czy to wrzesień, czy październik, gdzieś w jednym z tych miesięcy. I wydaje mi się, że wiele może się, jeżeli ta sprawa zostanie zamknięta w sposób płynny i bezproblemowy, to wiele tutaj może się zmienić, ponieważ osoby, które mają możliwości i chciałyby wejść w świat PulseChaina, będą mogły to zrobić już, że tak powiem, z jakimś większym przekonaniem niż do tej pory. Nie myśląc o tym, że mają do czynienia z i tutaj tylko i wyłącznie Ryśkiem, który jest taki, a nie inny, bla, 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 ale mają do czynienia z czymś, co jest ustawione w świecie krypto w absolutnie bezprecedensowy, niepowtarzalny dla innych blockchainów sposób i mogą tutaj odpalać swoje projekty, być na absolutnie zdecentralizowanym systemie, używać tego w taki, a nie inny sposób. I teraz mamy Liquid Loans, mamy Pulse Chain Domains, mamy tutaj kopię Tornado Cash, mamy jakieś inne różnego rodzaju DEXy i inne projekty, mamy memcoiny, które startują. To wszystko jest ok, ale to jest To są ludzie z naszego środowiska, z naszej społeczności, ale ludzie spoza naszej społeczności to jest dopiero coś, co nas z mojej perspektywy zaskoczy w momencie, kiedy okaże się, że pulsechain wygrywa z sekiem, wszystko jest jasne i proste wobec prawa, można tutaj działać, a w tym samym czasie inne łańcuchy ciągle będą zmagały się z tymi samymi problemami, co mają. A więc pełną centralizacją, włączaniem i wyłączaniem dostępu do sieci, tak jak, nie wiem, robi to Solana czy jakiś inny łańcuch, lub też łańcuchy, które zrobiły zbyt mało, zbyt późno, tak jak, nie wiem, Lisk czy jakikolwiek inny projekt. To jest wszystko to, co wiecie, co jest absolutnie nie pokrywa się z tym, czym powinno być krypto. Mało tego, takie tokeny jak, nie wiem, cyfrowy euro, czy cyfrowy yuan, czy jakiś WorldCoin teraz, ten skanowanie siatkówki oka, czy cokolwiek innego. Dla mnie to jest wręcz nawet nieetyczne o tym mówić, popychając kogoś lub kierunkowując kogoś w tą stronę, w stronę, gdzie jest sprzedawane są twoje dane, gdzie jest kumulowane są dane na twój temat i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zysk moim zdaniem będzie w różnych miejscach, zgadza się, ale potencjalny zysk wraz z czystym sumieniem będzie tylko w niektórych, jeżeli chodzi o krypto. Więc to będzie bardzo ciekawa rozgrywka, ten 2024 rok. Kto? I znowu to się powtórzy to, co było w 2017, 16, 17, 20 i teraz 24. To się wszystko będzie powtarzać. To jest ta sama rozgrywka, non-stop. Ta sama rozgrywka, inni gracze. Tak jak mieliśmy w mniejszej społeczności, w bardzo zawężonym gronie, nieświadomi jeszcze zagrożeń, mieliśmy projekty typu właśnie Dascoin, OneCoin, BitConnect i tak dalej.
Kilka lat później mieliśmy Celsjusza, FTX-a i inne. I znowu kilka lat później, czyli teraz, będziemy mieli następne. Ta sama rozgrywka, w ten sam sposób rozgrywana. Inni gracze, inna technologia, inne haczyki zarzucane na ludzi. Więc warto by o tym pomyśleć. Jeżeli ktoś ciągle tutaj jest na moim kanale z Was, kto nie zna historii krypto, nie mówię tutaj o historii, bo był sobie, kurczę, Satoshi i lubiał biegać i przy okazji stworzył, nie wiem, tokena, którego coś tam, coś. Nie mówię o tej historii. Mówię o historii, gdzie powstaje bitcoin i zaraz po powstaniu bitcoina powstają okazje. I zaraz po powstaniu bitcoina, jeszcze nawet dobrze bitcoin nie zaczął hulać, a już powstawały oszustwa związane z bitcoinem typu daj mi swoje bitcoiny, a ja będę ci dawał procenty zarobione na twoich bitcoinach. I tak też co cykl, co kilka lat z napływem nowych ludzi, ten sam schemat w inny sposób sprzedany, ludzie połykają i nadal są zdziwieni. Więc ja też, ja nie przyznaję się, ja połknąłem sporą dawkę tego tematu, wchodząc w krypto. Dlatego ty nie musisz. I ty też nie musisz, i ty też nie musisz, i ty też nie musisz. Wy nie musicie. Warto się nad tym zastanowić. Warto się nad tym zastanowić i postudiować świat krypto. Postudiować świat krypto, jeżeli chodzi o posiadanie własnych środków na własnym portfelu, zabezpieczanie tego, nie łapanie się w, i tutaj jest takie powiedzenie, zbieranie centówek spod kół nadjeżdżającego pociągu. Czyli krótko mówiąc, nie wrzucanie, wiecie, to jest tak jak ja kiedyś miałem, jak po jakimś czasie, i z Celsjuszem też było podobnie, nabrałem się. Celsjusz z założenia bardzo pięknie się przedstawiał i tak dalej, Maszyński, przecież jaka to jest osoba, no święty, chodzący, kurczę, po ziemi, normalnie, tylko i wyłącznie dla ludzi wszystko robiący. Spokojnie, w czarnej koszulce, mówi tutaj unbank yourself, czyli porzuć banki, wejdź w krypto, ale wchodząc w krypto daj mi wszystkie twoje pieniądze. I tutaj się zaczęły zaświecać lampki. Czyli krótko mówiąc, jeżeli Celsjusz daje ci przykładowo 10% rocznie na twoim depozycie, to znaczy ile lat zajmie, zanim twój depozyt zrobi 100% 10 lat. To znaczy, że przez 10 lat musisz ufać temu komuś ze swoimi pieniędzmi, że cię ich nie ukradnie i że będzie dawał ci te 10% rocznie, zanim w ogóle będziesz na czysto z tym, co odbierzesz, a potem jest szansa, że jak weźmiesz swój wkład, to będziesz miał 100% po 10 latach. Więc patrząc na to z tego punktu widzenia i z potencjału, jaki robi nam choćby głupi trading, to nagle okazuje się, hej, czekaj, ja wiem, że ja muszę zaryzykować, aby zostawić jakieś środki tutaj na giełdzie Bybit, ale spokojnie, ja tutaj mogę wejść w byle jakiego tokena, ja 100% jestem w stanie zrobić. W miesiąc. I to wcale nie ryzykując nie wiadomo jakich kwot. Więc nie chodzi nawet o trading, chodzi o sam mental tego, aby nawet jeżeli nie tradujesz, i ja bardzo często powtarzam i nawet możecie znaleźć <clears throat> na moim Twitterze bardzo częste hasło. Jeżeli nie musisz, nie traduj. Jeżeli wchodzisz w trading i widzisz, że ci to nie wychodzi, że tracisz, przestań. Nie bądź dawcą kapitału. Jest prosta zasada. Jeżeli widzisz, że możesz, że mentalnie to dźwigasz, daj sobie wtedy szansę. Prosta zasada. Ale krypto daje więcej potencjalnych możliwości niż trading. I tak farming, staking, nawet wchodzenie wcześnie w dane tokeny. Wszystko to jest możliwe. A więc teraz, podsumowując, w świecie krypto będziemy mieli najróżniejszego rodzaju okazje. Od memecoinów poprzez różnego rodzaju utility coiny, czyli użytkowe tokeny, które służą nam do czegoś, poprzez tokeny związane z blockchainem, czyli siecią L1. To wszystko, te wszystkie musimy sobie posegregować w odpowiedni sposób. I w każdym tym segmencie odpowiednio dać sobie szansę. Ale jednej rzeczy ja tutaj absolutnie nie będę popierał i nie chcę popierać. To jest po prostu wchodzenie w coś, co ma z góry założenie oszwabienie nas na naszej prywatności, na naszej anonimowości lub też na naszych pieniądzach, bo długoterminowo wygląda to tak jak Celsius, długoterminowo wygląda to jak Dascoin, Bitcoin, Dascoin, BitConnect czy cokolwiek innego.
Więc z tym powinniśmy sobie dać tutaj do myślenia. Więc tak to wygląda z mojej perspektywy. Nie wiem, dlaczego w ogóle dzisiaj rozgadałem się na ten temat, ale wydaje mi się, że dlatego, ponieważ z nadchodzącym tym cyklem, który mamy w tej chwili, będzie olbrzymia ilość nadchodzących różnego rodzaju pomysłów, w jaki sposób ściągnąć ci gacie i pip, tutaj zacenzurowane zostało powiedzenie dalsze. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć.